Cześć wszystkim! Jak tam u Was? Odpoczynek jest nieodłącznym elementem treningu fizycznego, choć często niedocenianym. Pomaga nie tylko w regeneracji mięśni, ale także w poprawie wyników, zapobieganiu kontuzjom i pozwala na adaptację fizyczną niezbędną do osiągnięcia celów, niezależnie od tego, czy jest to przyrost siły, hipertrofia czy poprawa ogólnej kondycji. Określenie optymalnej liczby dni odpoczynku między treningami zależy od wielu czynników, takich jak rodzaj ćwiczeń, intensywność, cele osobiste i poziom sprawności fizycznej. Przyjrzyjmy się tym aspektom bliżej. Zrozumiemy, jak odpoczynek wpływa na wasze rezultaty i przyspiesza przyrost masy mięśniowej. Ale zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Dlaczego odpoczynek jest ważny? Po pierwsze, regeneracja mięśni. Podczas ćwiczeń, zwłaszcza siłowych, włókna mięśniowe ulegają mikrouszkodzeniom. Odpoczynek pozwala im się zregenerować i wzmocnić. Proces ten nazywany jest superkompensacją. Bez odpowiedniego odpoczynku ryzykujesz przetrenowaniem, które może prowadzić do chronicznego zmęczenia, spadku motywacji i braku progresu. Po drugie, regeneracja układu nerwowego. Oprócz mięśni, intensywne treningi wpływają również na centralny układ nerwowy, OUN. Potrzebuje on czasu na regenerację, by utrzymać optymalną wydajność. Po trzecie, zapobieganie kontuzjom. Trenowanie bez wystarczającej ilości odpoczynku zwiększa ryzyko kontuzji, takich jak naciągnięcia mięśni i stany zapalne stawów, ponieważ tkanki nie mają czasu na pełną regenerację. Czynniki determinujące optymalny czas odpoczynku. Po pierwsze, rodzaj treningu. Treningi siłowe i hipertroficzne. W przypadku ćwiczeń z dużymi ciężarami, takich jak przysiady, martwy ciąg i wyciskanie na ławce, zaleca się od 48 do 72 godzin odpoczynku dla tej samej grupy mięśniowej. Pozwala to mięśniom na regenerację i przygotowanie się do kolejnego wysiłku. Treningi wytrzymałościowe, bieganie, jazda na rowerze, pływanie. Regeneracja może przebiegać szybciej, zwłaszcza przy treningach o niskiej i umiarkowanej intensywności. W przypadku treningów bardziej intensywnych, takich jak interwały lub długie dystanse, optymalny jest odpoczynek od 24 do 48 godzin, w zależności od wysiłku.
Treningi funkcjonalne i crossfit. Te ćwiczenia łączące siłę i wytrzymałość mogą wymagać odpoczynku od 24 do 48 godzin, zwłaszcza po sesjach o wysokiej intensywności. Po drugie, poziom sprawności fizycznej. Początkujący. Osoby początkujące powinny priorytetowo traktować odpoczynek, ponieważ ich ciało wciąż adaptuje się do wysiłku fizycznego. W tym przypadku najlepiej trenować co drugi dzień, zapewniając 48 godzin odpoczynku między treningami. Średnio zaawansowani i zaawansowani. Osoby bardziej doświadczone mogą tolerować częstsze treningi pod warunkiem, że występuje zmienność grup mięśniowych lub intensywności. Po trzecie, wiek i ogólny stan zdrowia. Osoby młodsze zazwyczaj regenerują się szybciej ze względu na szybszy metabolizm i zdolność do regeneracji mięśni. Wraz z wiekiem czas regeneracji może się wydłużać, zwłaszcza w przypadku ćwiczeń o wysokiej intensywności. Po czwarte, odżywianie i sen. Na regenerację ma bezpośredni wpływ jakość diety i snu. Dieta bogata w białko, węglowodany i mikroelementy w połączeniu z 7-10 godzinami snu na dobę przyspiesza regenerację mięśni. Jak zaplanować dni odpoczynku? 1. Aktywny odpoczynek. Nie każdy odpoczynek musi być bierny. W dni regeneracji można wybrać lekkie formy aktywności, takie jak spacery, rozciąganie czy joga. Praktyki te pomagają zwiększyć przepływ krwi, usuwając produkty przemiany materii i przyspieszając regenerację. 2. Podział treningu na grupy mięśniowe. Jeśli chcesz trenować codziennie, skutecznym podejściem jest podział treningu na grupy mięśniowe. Na przykład dzień 1 – klatka piersiowa i triceps. Dzień 2 – plecy i biceps. Dzień trzeci – nogi. Dzień 4 – odpoczynek lub lekki trening. Trzeci. Słuchanie sygnałów płynących z ciała. Zwracaj uwagę na oznaki zmęczenia, takie jak utrzymujący się ból, spadek wydajności lub brak motywacji. Są to sygnały, że potrzebny jest dłuższy odpoczynek. Najczęstsze błędy związane z odpoczynkiem. 1. Trenowanie tej samej grupy mięśniowej każdego dnia. Konsekwentne skupianie się na tej samej grupie mięśniowej bez wystarczającej ilości odpoczynku utrudnia regenerację i może prowadzić do przetrenowania. 2. Ignorowanie potrzeby snu. Bez odpowiedniej ilości snu nawet dobrze zaplanowany odpoczynek może nie wystarczyć do pełnej regeneracji.
3. Niedocenianie wagi dni całkowitego odpoczynku. Wiele osób obawia się utraty formy podczas dni całkowitego odpoczynku, ale jest to niezbędne, aby uniknąć kontuzji i poprawić wydajność w dłuższej perspektywie. Optymalna liczba dni odpoczynku między treningami jest kwestią indywidualną i zależy od takich czynników jak rodzaj ćwiczeń, intensywność i poziom doświadczenia. Zasadniczo zaleca się 48 godzin odpoczynku po intensywnych treningach siłowych, podczas gdy treningi wytrzymałościowe i aktywność o niskiej intensywności mogą wymagać krótszego czasu regeneracji. To już wszystko na dziś. Jeśli podobał Wam się ten film, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku.